Świadkowie, ponad sto rosyjskich wojskowych ciężarówek zmierza ku granicy Rosja, konwój ponad sto wozów wojskowych zbliża się do, do granicy z Ukrainą. W okolicach Biełgorodu w Rosji dostrzeżono konwój ponad sto wozów wojskowych, poinformowała we wtorek agencja Reutersa. Konwój zmierza w kierunku granicy z Ukrainą. Biełgorod jest położony w odległości około trzydzieści kilometrów od granicy z obwodem charkowskim na Ukrainie. Prezydent Rosji Władimir Putin we wtorek nad ranem polecił Ministerstwu Obrony wysłanie rosyjskich sił pokojowych do separatystycznych republik na wschodzie Ukrainy. Władimir Putin podpisał dekret dzień wcześniej. Putin podpisał dekret o uznaniu niepodległości tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej D R L i Ługańskiej Republiki Ludowej U R L w ukraińskim Donbasie, gdy z prośbą o to zwrócili się do niego liderzy tych regionów Denis Puszylin i Leonid Pasicznyk. Rada Federacji, Izba Wyższa rosyjskiego parlamentu, we wtorek wydała zgodę na użycie sił zbrojnych poza granicami kraju. Wcześniej wnioskował o to Putin w oparciu o umowy o przyjaźni i współpracy z dwiema separatystycznymi republikami w Donbasie.